Elementem programu przebudowy dróg miejskich są paradoksalnie również drogi powiatowe, bowiem tak jak w tej kadencji, tak i w poprzednich, samorząd miasta i powiatu współfinansują inwestycje na powiatowej infrastrukturze drogowej. I w tej kadencji udało się już wyremontować ulicę Wyszyńskiego jako pierwszą. To jest ważna inwestycja z racji dostępu do stacji kolejowej, z racji rozbudowującego się wciąż osiedla Jana Pawła II, no i szczególnie na odcinku od ulicy Bohaterów do ulicy Kraszewskiego, no ulica Wyszyńskiego była po prostu już w stanie złym. Kolejne inwestycje, które się udało zrealizować, to ulica Kopernika i ulica Skotnik. Tu szczególnie w kontekście ulicy Kopernika jako radny powiatu oraz pracownik Urzędu Miasta również starałem się zabiegać, aby to finansowanie ze strony i samorządu powiatu, i samorządu miasta na tą inwestycję było i udało się remont tej drogi zrealizować. A jeżeli chodzi o przyszłość, to w tym roku zgodnie samorząd miasta i powiatu podjęły już, rady tych powiatów podjęły uchwały o zapewnieniu finansowania na przygotowanie projektu ulicy Bohaterów Westerplatte. I to jest plan na ten rok. Realizacja tej inwestycji na podstawie projektu, który powstaje, będzie prawdopodobnie w roku 2024. Natomiast w kontekście jeszcze dalszej przyszłości moje osobiste zdanie jest takie, że kolejną drogą powiatową w kolejce do remontu jest ulica Dominikańska oraz chodnik na ulicy Żeromskiego.